Delfina osiołek.
Halo? Mówi tata świnka.
Dzień dobry, użytkowniku. Wygrałeś darmowe 1000 robuxów.
Wreszcie mamy kupę kasy. Jesteśmy bogaci.
A, tak przypuszczałem.
Mamusiu!
Co zrobimy z tym hajsem? Wydamy charytatywnie.
Ojejku!
Do Peppy przyjeżdża delfina osiołek.
Ostatnia stacja!
Wypierdalać?
To pociąg delfiny! O, delfina! Bonjour!
Bonjour to po francusku.
Wypierdalać?
Bonjour!
Zabieraj to gówno.
Mam cię w dupie.
No, Delfina przyjechała tu poćwiczyć angielski. Wszyscy musimy jej w tym pomóc.
Ty chyba śnisz.
Muszę państwa przeprosić, że najlepiej mówię po angielsku.
Co ty majaczysz?
Mówisz całkiem źle.
Bardzo miły.
Jutro, by mieć z głowy delfinę, wyślemy ją do przedszkola.
Mamo, mamo! Czy delfina może spać ze mną? Weźmiemy dwie poduszki.
Co za idiota.
10 hours later.
Nauczmy ją śpiewać.
Oczy zielone.
Odkąd zobaczyłem ciebie.
Nie, wolałabym coś bardziej na czasie.
Koniecznie zostaw subskrypcję po więcej takich filmów. Uwaga! Film stworzony wyłącznie w celach humorystycznych. Nie ma na celu nikogo obrażać. Kanał V.